Witam, tu Grekson i to poradnik. Dużo ludzi, graczy nie wie, jak zrobić własną paczkę na tym launcherze, na Crystal Launcherze. Ja wam dzisiaj w tym pomogę. Wystarczy zrobić paczkę. Klikamy tutaj. Wybieramy, jaka tam paczka ma być. Wystarczy, żeby być w Forge. Dodajemy tu jeszcze jakiegoś moda, bo to ważne jest. I normalnie włączamy. Jak się włączy z jakimś tam modem, nie tym, którego chcecie dodać, tylko z tym, którego tutaj dodaliście, to wyłączamy. Wchodzimy potem tutaj o, wchodzimy, albo możecie także wejść tutaj, klikając utwórz folder, tutaj i mods. I tu właśnie wkładamy te mody, które chcecie mieć w Minecrafcie. To na tyle na dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Nara.